Akademia Dobrostanu to dla mnie wspaniała podróż, merytoryczna i eksperymentalna, doświadczalna. I naprawdę jest to bardzo głęboka podróż. Odkryłam bardzo dużo w sobie różnych ciekawych rzeczy i rozplątałam kilka supłów. Bardzo mi pomogła ilość i różnorodność narzędzi, których się nauczyłam. I w takiej drodze mojej prywatnej, rozwoju mojego, mam ogromny teraz zasób, ogromną ilość narzędzi, po które mogę sięgać w każdym momencie, wszędzie, gdzie jestem. I to, że praktykowałam je przez ostatnie pół roku z Kasią i resztą uczestniczek, spowodowało, że naprawdę się we mnie utrwaliły te zmiany. Jestem dużo spokojniejsza, mam klarowność i widzę swój cel. A jak tylko gdzieś go zgubię, coś się wydarzy, co mnie wytrąci z mojego spokoju, z mojego bycia tu i teraz, to mam cały wachlarz możliwości, jak z powrotem wrócić do siebie. I o tym dla mnie była Akademia. O powrocie do siebie, o słuchaniu siebie i w takiej ogromnej czułości i ciekawości do siebie, jaką Kasia tutaj we mnie zaszczepiła i, i jak to pięknie prowadziła. Jest niesamowite doświadczenie na takim poziomie pracy ze sobą. Do tego skontaktowanie się z czymś, co jest wrażliwe, z czymś, co jest może trochę cichutkie gdzieś w środku, z innymi uczestniczkami i zobaczenie, że one też przeżywają swoje historie, które są czasem bardzo podobne, czasem zupełnie różne, a i tak potrafię w nich odnaleźć siebie. Potrafię znaleźć podobieństwa i ogrom empatii, jaka panuje na zajęciach z, z Kasią, jest naprawdę niesamowita, bardzo wspierająca i czuję się odżywiona, czuję się bardzo napełniona i jestem za to bardzo wdzięczna, że na tę akademię się zdecydowałam. Nie była to prosta decyzja i, i myślę, że to była bardzo dobra decyzja i może nie była prosta przez te moje różne głosy, rzeczy, które mówiły, że nie dam rady, albo te rzeczy, które nie chciały zostać poruszone. I, I ten poziom zrozumienia i miłości, jaki Kasia wprowadziła na każdych zajęciach, do każdej metody, do każdego narzędzia, spowodował, że naprawdę z czułością i wdzięcznością do siebie mogłam zobaczyć, co tam w środku w duszy gra. Na poziomie zawodowym miałam absolutnie niesamowitą możliwość poprowadzenia na końcu własnych warsztatów. I to był mój cel w Akademii, znaleźć swoją drogę właśnie w tym temacie. Od roku warsztaty grupowe pomagają mi w rozwijaniu siebie i znalazłam w tym absolutnie swój cel życiowy i nie miałam pewności, nie miałam klarowności, co chcę robić, jak to ma wyglądać. Miałam bardzo dużo przekonań ograniczających mój start. Natomiast Akademia przez systematyczność, przez rodzaj narzędzi i przez różnorodność pokazała mi, że naprawdę mam wszystko w sobie i że niewiele potrzeba, żeby móc wsłuchać się w ten głosik duszy, który prowadzi i nie ogranicza. I prowadzi dokładnie tam, gdzie mam być. I te końcowe, końcowe zajęcia, gdzie mogłam faktycznie wcielić się w rolę prowadzącej warsztaty i skonstruować je od początku do końca pod okiem Kasi, były takim, taką wisienką na torcie w odnajdywaniu w sobie siły. I ja tą siłę znalazłam. Znalazłam siłę, znalazłam inspirację, znalazłam pokłady po prostu kreatywności, które w sobie miałam cały czas. I, i dzięki Kasi, dzięki Akademii Dobrostanu jestem w dobrostanie i jestem w stanie sięgnąć po te wszystkie moje zasoby, które cały czas mam. Kochana Kasiu, jestem ogromnie wdzięczna i dziękuję Ci za to, że, że utrzymałaś to wszystko, że Twoja autentyczność, Twój spokój i te wszystkie wartości, które dla mnie na początku nie wydawały się tak wartościowe, udowodniłaś mi, że są totalną mocą. Totalną mocą, totalną siłą, która też napędza do działania, która też daje ruch, który jest moim takim tematem bardzo ważnym. I dziękuję, że dzięki Tobie, dzięki Twojej odwadze, ja też mogłam ruszyć do przodu.